Chcesz zarabiać nie siedem tysięcy, a jedenaście tysięcy na rękę? Nie jedenaście tysięcy, a dwadzieścia cztery? A może marzy Ci się stanowisko dyrektorskie w jednej z mniejszych bądź większych korporacji mm, oraz zarobki w wysokości około czterdziestu pięciu tysięcy złotych na rękę, ale jednocześnie brakuje Tobie języka angielskiego biznesowego? Jeżeli tak, to serdecznie zapraszam Ciebie na zajęcia ze mną. Przeprowadzę Cię przez ten proces krok po kroku, abyś umiał, umiała posługiwać się tym językiem bardzo dobrze. Potraktuj język angielski poważnie. To, w jaki sposób Ty dzisiaj potraktujesz język angielski, będzie zależało od tego, w jaki sposób zostaniesz potraktowany, potraktowana na rozmowie o pracę, ale także podczas spotkania z obecnym bądź przyszłym kontrahentem. Nie trać czasu, ogarnij się, zapraszam Cię serdecznie na zajęcia ze mną.